O, cicho.
Znów.
O! Ale zapierdala.
Cicho. Wow! Poszedł.
Łańcuch nie skacze.
Dawaj maleńki, pokaż. Idzie, idzie.
Ogień na tłoki!
Wow, kurwa.
Teraz mu zajebiście poszło.
I teraz poszedł ładnie, teraz poszedł ładnie.
Coś jedzie, zaraz będą.
Dawaj, dobre. Jojo, uśmiechnij się po raz ostatni.
Trzymaj się!
Trzymaj się. Trzymaj się. Jojo, oro. Trzymaj się, pa. Ja pierdolę, ty, ale beka.
Ja też chcę mój czas, pierdolę.
Ale zapierdalają, ty. No masakra. Jojo.
Ej, nie poznałam cię wcale.
O, siemanko, laska.
Ej, ale się zajebiście, ja dzisiaj mijałam.
Co? Zapierdalają jak dzikie orły.
A kto to jeździ z tym nim?
Haha, jojo, jojo, jeszcze stójka była. <laughs>
Ej, weź, ja też tak.
Kurwa, ale poszedł. Ja pierdolę, człowiek.